Wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, Konfederacja. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, pani redaktor.
Sławomir Mentzen pojawił się w Berlinie przed Bramą Brandenburską, odpalił racę i cały czas powtarzali, jak to Niemcy są winne tych wielu nieszczęść Polski, co oczywiście jest zgodne z prawdą. Natomiast tutaj wątpliwości, tu cytuję Bartosza Wielińskiego z gazety, że jest pewien rodzaj niekonsekwencji, bo był tam też Konrad Berkowicz, który w młodości dał się sfotografować z ręką podniesioną w geście hitlerowskiego pozdrowienia. A ponadto Konfederacja blisko współpracuje ze skrajnie prawicową Alternatywą dla Niemiec, której politycy po prostu są dumni z osiągnięć dziadków służących w Wehrmachcie i Waffen SS. Mówią to otwartym tekstem, więc przyzna pan, że to jednak jest jakiś dysonans.
No, jak ktoś chce szukać dziury w całym, to zawsze znajdzie. Natomiast upamiętnianie polskiej historii nie polega na tym, że tylko osoby już kanonizowane za życia przez redaktorów Gazety Wyborczej mogą się tym zajmować, tylko każdy Polak powinien pamiętać o naszej historii i uczestniczyć w jej upamiętnieniu w tej formie, którą uważa za najwłaściwszą. Jeśli chodzi o te szczegółowe zarzuty, to są moim zdaniem one bezsensowne. To znaczy, ja nie znam żadnej wypowiedzi jakiegokolwiek posła AfD, który by powiedział, że jest dumny z tego, że Niemcy wywołały II wojnę światową, wymordowały miliony ludzi i tak dalej. Wiadomo, że zupełnie o co innego chodzi w ich wypowiedziach. W Niemczech są, zresztą żeby było jasne, ja uważam to za niebezpieczne i absolutnie się z tym nie zgadzam. Natomiast oni mają krytycyzm wobec ich zdaniem przesadnego kultu winy. To znaczy, że ich cała historia, czy taka publiczna pamięć historyczna sprowadzona jest do nieustannych autopotępień za II wojnę światową. Natomiast oczywiście to jest perspektywa niemiecka, a my się z perspektywą niemiecką nie mamy obowiązku zgadzać i moim zdaniem stanowisko Wielińskiego jest niedorzeczne, bo on, nie wiem, on sugeruje, że tylko jeżeli się z kimś we wszystkim zgadzamy, to można pojechać do drugiego kraju i wykonać jakiś gest.
No właśnie, no to właśnie zupełnie sprzeczne z tym, co... Nie, ja myślę, że tutaj chodzi o coś innego.
To jest idiotyczne, pani redaktor. Przyznajmy, że to jest idiotyczne.
<laughs> Nie, to nie jest idiotyczne, bo jeżeli ktoś...
Wieliński po prostu się typowo czepia, bo nie ma co robić. Niech się zajmie czymś pożytecznym.
Ale panie marszałku, przecież sam pan przyznał, <laughs> że to jednak jest dysonans, bo z jednej strony bliska współpraca z partią,
No jasne, no życie się składa z dysonansów, pani redaktor.
która właśnie nie chce, żeby Niemcy pamiętały o zbrodniach.
Jaka bliska współpraca?
No jak to z AfD?
Jaka bliska współpraca? Zawiązanie jednej grupy w Parlamencie Europejskim nie jest bliską współpracą, tylko jest po prostu wypełnieniem formalnych wymogów, które w idiotycznie działającej, niedemokratycznej instytucji, jaką jest Parlament Europejski, są stworzone po to, żeby w ogóle tam głos zabrać.
No to jest współpraca. No ale pytanie, czy na drugą nóżkę pojedziecie...
Gdyby nie było idiotycznych wymagań i atrapowych ciał w Unii Europejskiej, nie byłoby to w ogóle potrzebne.
Aha. Pytanie, czy na drugą nóżkę pojedziecie do Moskwy demonstrować, bo Armia Czerwona stała i przyglądała się po prostu agonii Powstania Warszawskiego.
Ja się nie wybieram, natomiast dziennikarze Gazety Wyborczej łącznie z naczelnym Adamem Michnikiem jeździli na dialogi z Putinem do klubu Waładajskiego. Widać, że się tam dobrze czuli. No jeżeli tak, to mogą jeździć. My się nie wybieramy do Moskwy, ale wiem, że dziennikarze Gazety Wyborczej jeździli.
Panie Panie marszałku, jest pan oczywiście bardzo złośliwy. To spotkanie było wiele lat temu i Gazeta Wyborcza dzisiaj jest absolutnie antyputinowska.
No ale Rosja nie była inna, pani redaktor. Nie jestem złośliwy, po prostu sprowadzam rzecz do istoty sprawy.
Mhm. No to
Idiotyczne argumenty należy odpierać, wskazując na ich idiotyzm.
ja panu wypomnę, co Grzegorz Braun.
Wysyłanie nas do Moskwy jest idiotycznym argumentem.
Mhm. Ja panu przypomnę, co Grzegorz Braun mówił na temat Rosji i propagował absolutnie kremlowską propagandę, a to właśnie Konfederacja sprawiła, że najpierw znalazł się w Sejmie, a później w parlamencie, a potem w Parlamencie Europejskim.
A robiąc na przykład filmy od Lenina do Putina, pani widziała te filmy? Pani widziała filmy od Lenina do Putina, Transformację Grzegorza Brauna? To są absolutnie antysowieckie, antyrosyjskie filmy.
Panie marszałku, niestety muszę powiedzieć, że swoją retoryką antyukraińską jak najbardziej Grzegorz Braun się wpisywał w retorykę Kremla i co do tego nie mam wątpliwości. Ale zastanowiło mnie to, że pana nie było w Berlinie.
Ale nie ma obowiązku być proukraińskim, prawda? Nie ma obowiązku być proukraińskim w Polsce. Mamy demokrację, można być pro, można być neutralny, można być anty. Na tym polega demokracja, że są różne opinie i różne postawy.
Ale pana nie było w Berlinie ze Sławomirem Mentzenem. Dlaczego?
No bo to była akcja Sławomira Mentzena i zaprosił do udziału paru kolegów, no ale robimy dużo akcji.
No ale jesteście w jednej... Mhm.
Ja byłem w tym samym czasie, zdaje się, na Węgrzech, na festiwalu dużym, największym festiwalu na kilkadziesiąt tysięcy osób polityczno-letnim, polityczno-muzycznym festiwalu robionym przez Uniwersytet Węgierski. Ze 150 innymi gośćmi z zagranicy dyskutowaliśmy o przyszłości Europy, kondycji cywilizacji zachodniej. Po prostu jesteśmy dużą partią, która robi równolegle dużo rzeczy. A brałem udział w upamiętnieniu obchodów warszawskich wspólnie z prezydentem elektem Karolem Nawrockim, prezydentem Dudą i prezydentem Rafałem Trzaskowskim w Warszawie 31 lipca podczas apelu pamięci na Placu Krasińskich.
Panie marszałku, w Super Expressie czytam.
I w sumie Konfederacja, Ruch Narodowy Nowa Nadzieja bierze udział w całym kraju w dziesiątkach różnych upamiętnień. Dziwię się, że media nie zajmują się wszystkimi pozostałymi upamiętnieniami, tylko tak bardzo im się spodobało zapalenie racy w Berlinie przy Bramie Brandenburskiej. A wie pani, dlaczego tak jest?
Nie, chcę tylko zwracać uwagę na jedną rzecz.
Dlatego, że media się kierują sensacją.
Nie, chcę zwrócić uwagę tylko na jedną rzecz i tu się fundamentalnie nie zgadzamy, jak widać, dlatego że zagrożenie dla Polski nie jest w Niemczech, tylko w Rosji. I nikt nie organizuje ale nikt nie organizuje antyrosyjskich.
No ale to jest oczywiste, to są truizmy. I państwo mówicie truizmy z miną odkrywców.
Nie. Nikt nie organizuje demonstracji antyrosyjskich, tylko cały czas jest nakręcana nagonka antyniemiecka, żeby po prostu wykorzystać to w walce politycznej. Tymczasem Niemcy póki co są członkiem NATO, są członkiem Wspólnoty Europejskiej i razem stawiamy czoła Putinowi.
Ale proszę mi wytłumaczyć, pani redaktor. Okej, no dobra.
Dlatego te wektory są wątpliwe.
Razem jak razem. No do pewnego momentu nie mieli, do pewnego momentu ciężko im szło nawet wysłanie starych hełmów.
No tyle tylko. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o Rosję, jakie pani...
Nie, no niech pan nie powtarza tych fejków. Przecież Niemcy wysłały bardzo dużo broni. Naprawdę, proszę sprawdzić fakty, panie marszałku. Błagam, no rozmawiajmy rozsądnie.
Ale ja nie powiedziałem, że nie wysłali dużo broni.
Mhm.
Powiedziałem, że na początku mieli problem z tym. Jak zobaczyli, że się Ukraina nie załamała, no to wtedy zaczęli inwestować na istotnym dla siebie odcinku politycznym, a wcześniej czekali, czy Ukraina nie upadnie.
Panie marszałku, ale chciałam się zapytać...
To jest dość oczywiste i to nie jest fake. Natomiast ja mam do pani redaktor pytanie.
Nie, to znaczy ja zadaję pytanie tutaj.
Jaki pani widzi... Nie, no to pytanie będzie retoryczne.
<laughs> Tak, jak pan, panie marszałku, będzie dziennikarzem, to będzie pan zadawał mi pytania, okej?
To pytanie, ale to proszę odpowiedzieć. Oczywiście, to pytanie będzie retorycznym pytaniem i komentarzem do tego, co pani powiedziała. Jaki pani widzi sens organizowania Manifestacji antyrosyjskich w społeczeństwie, w którym 99% ludzi jest przeciwko Rosji, 99% przecinek ileś tam po przecinku, w którym właściwie wszyscy jesteśmy przeciwko Rosji, potępiamy to, co Rosja robi i w której żadna partia nie organizuje tego manifestacji, bo jest to po prostu zbędne. Polacy mają stanowisko wobec Rosji całkowicie wyrobione i podejście redaktora czy kogoś innego, czy pani redaktor próbujące nas wysyłać pod ambasadę rosyjską, żebyśmy tam protestowali, jest tak naprawdę formą zawoalowanego oskarżenia, zupełnie bezsensownego. Dlatego, że nasze stanowisko jest zupełnie jasne. Politycy, którzy mieli jakiekolwiek dwuznaczne wypowiedzi w kwestii Rosji i jej imperialnej polityki, są już poza Konfederacją.
No to cieszę się, panie marszałku, że pan tak kategorycznie to stwierdza. Panie marszałku, chciałam zapytać także o konflikt z PiS-em, bo Super Express pisze dzisiaj, no Krzysztof Bosak pojedna Sławomira Mentzena z Jarosławem Kaczyńskim.
Bardzo się cieszę, że mogłem to wyjaśnić.
Tak będzie?
Nie czytałem Super Expressu, nie mam pojęcia, co oni wymyślili i skąd.
<laughs> Chodzi o to, że Sławomir Mentzen nazwał Jarosława Kaczyńskiego politycznym gangsterem.
Nie, no ja wiem, co po prostu, ja wiem, co się dzieje, natomiast ja nie mam żadnej misji pojednawczej. To są jakieś nieporozumienia. My z PiS-em rywalizujemy, podobnie jak z Platformą rywalizujemy od lat i z innymi partiami. I będziemy rywalizować, bo na tym polega demokracja. Ja w ogóle nie rozumiem, skąd jest cała ta dyskusja. To jest normalne, że partie ze sobą rywalizują, liderzy wzajemnie się krytykują, punktują swoje wady na oczach społeczeństwa, a społeczeństwo, wyborcy wybierają tego, kto się bardziej podoba.
No ale tu padły ostre słowa.
Uważam, że media zrobiłyby nam przysługę, skupiając się bardziej na merytorycznej stronie polityki i na przykład robiąc to, co my robimy, czyli rozjeżdżając tą śmieszną deklarację polską PiSu na czynniki pierwsze, pokazując, że oni artykułują coś, co składa się po prostu jakby z rzeczy, które oni rządzili odwrotnie.
No ja wiem, ale...
To należy robić, tylko no niestety media tą stroną programową polityki rzadko są zainteresowane. To musimy zmienić.
No rozumiem, tylko że tu padają ostre słowa. Z jednej strony Kaczyński to gangster polityczny, z drugiej strony Radosław Fogiel, który zresztą będzie gościem Radia Tok FM, mówił, że oskarżenia Mentzena są haniebne, absurdalne. Zachowuje się Mentzen jak rozwydrzony bachor i że odjechał mu peron. No przyzna pan, że ta wymiana zdań jest dosyć taka brutalna.
Nie, normalna. Normalna. Na tle standardów, jakie mamy w polskiej polityce, to po prostu takie psztyczki w nos i tyle. Myślę, że należałoby się raczej skupić za tym, co za tym stoi, a za tym stoi obawa tak naprawdę.
Ale...
Całe to napięcie jest wyrazem słabości PiSu i jego przywództwa, tak? Bo po prostu kontekst jest taki, że Konfederacja najpierw miała nie wejść do parlamentu, taki był cel wszystkich partii, żeby taka partia Konfederacja do parlamentu nie weszła. Jak już weszliśmy, to nam wmawiano, że albo się rozpadniemy, albo będziemy mieli nad głową szklany sufit i my nie możemy mieć więcej niż milion wyborców. Teraz tych wyborców już jest parę milionów, to z kolei jakby wymyślono sobie coś innego, tak?
No, przestańmy się tym przejmować. To jest normalna sytuacja w demokracji, że liderzy wymieniają jakieś zaczepki, a skupmy się na stronie programowej polityki i zastanówmy się, co jest potrzebne Polsce.
Tak, ale zwracam uwagę, Jarosław Kaczyński stwierdził, że skoro Konfederacja nie chce podpisać tej deklaracji polskiej, którą Jarosław Kaczyński sformułował, to oznacza, że Konfederacja nie jest siłą opozycyjną i że jest gotowa podtrzymywać zgniły, skrajnie niszczący układ, że chcecie się dogadywać z Donaldem Tuskiem.
No i po co to cytować? Przecież to stanowisko bezwartościowe. Przecież to zupełnie bezwartościowe propagandowe słowo. Tak po co to w ogóle cytować? Przecież tracimy czas szanownych słuchaczy Radia Tok FM w tak piękny dzień, w którym moglibyśmy porozmawiać o jakichś faktach z polityki europejskiej, z polityki globalnej, gdzie dzieje się dużo rzeczy z gospodarki. A my analizować będziemy taki słowotok, że tam ktoś komuś sugeruje, że on nie jest prawdziwym opozycjonistą, bo jakiegoś kwitu propagandowego tam, prawda, nie przyleciał podpisywać.
No to jeszcze szybciutko zamknijmy ten wątek.
No dajmy sobie, traktujmy się poważnie, mój apel, traktujmy się poważnie. Przeskakujmy nad takimi rzeczami.
Zamknijmy ten wątek. Przemysław Wipler powiedział w Radiu Z, że Konfederacja mogłaby współrządzić z Koalicją Obywatelską, że bierze pod uwagę różne warianty.
Kolejna wypowiedź, która niczemu nie służy, bo jesteśmy w połowie kadencji, jak będzie po wyborach, to tego typu wypowiedzi będą relevantne. W tej chwili to jest wyłącznie odpowiadanie na popyt medialny na tego typu komentarze. Dziennikarze bez końca proszą nas, żebyśmy nie rozmawiali o legislacji, która jest w Sejmie, o decyzjach podejmowanych w ministerstwach. Na przykład w piątek byliśmy interweniować z samorządowcami, rolnikami z Żuław w sprawie zaniedbań trwających od dekad co do infrastruktury przeciwpowodziowej na Żuławach, gdzie rolnicy są zalani. I właściwie w trakcie spotkania wiceminister, wiceprezesi Wód Polskich, ludzie odpowiedzialni za bezpieczeństwo potwierdzili nasze zarzuty wyrażone też w raporcie NIK-u z 23 roku. To jest istotne. Spekulacje, że mamy jedną koalicję, a będzie jakaś inna, są nieistotne, bo można powiedzieć cokolwiek. Ja na przykład mogę powiedzieć, jest wykluczona koalicja z PSL, albo mogę powiedzieć, nie jest wykluczona koalicja z PSL. I wie pani, jaka jest wartość tych wypowiedzi? Żadna. Żadna, po prostu żadna.
Czyli nie ma, żadnej koalicji pan nie wyklucza. Ale Jarosław Kaczyński mówił także, że zgłasza postulat nie dla współpracy z putinowską Rosją i że wy nie chcecie tego podpisać i to jest symptomatyczne.
Chce pani dalej grać w grę Jarosława Kaczyńskiego?
No nie, wymieniam te punkty. No chciał pan, żeby się odnosić do meritum tej deklaracji, więc dlatego cytuję.
No to po prostu meritum tej deklaracji jest obawa przed rosnącą pozycją Konfederacji, a nie te punkty. Natomiast jeszcze raz powiem, jeżeli chodzi o Rosję putinowską, w Polsce mamy 99% Polaków, którzy są przeciwni polityce rosyjskiej. Próba konstruowania partii prorosyjskiej w Polsce w postaci tak zwanej partii Zmiana skończyła się porażką. Nie wiem, czy oni się w ogóle zarejestrowali. I jakby tutaj temat jest jasny, oczywisty, a robienie przez liderów PiSu czy Platformy bez końca oskarżeń, ty jesteś prorosyjski, nie, to ty jesteś prorosyjski, nie, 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 to oni są prorosyjscy, wy jesteście rosyjską agenturą, nie, to wy jesteście. To tak naprawdę tylko osłabia nasze działania. Chcemy zrobić coś na rzecz swojego bezpieczeństwa, trzeba dofinansować wywiad, dofinansować kontrwywiad, sprofesjonalizować nasze służby, zwiększyć liczebność funkcjonariuszy w delegaturach położonych na wschodzie kraju, domknąć kontrolę napływu pieniędzy do Polski, także do polskiej polityki, gdzie jesteśmy otwarci na przestrzał.
Musimy kończyć, panie marszałku. Mhm.
To są rzeczy konkretne, które trzeba zrobić i które my byśmy zrobili, gdybyśmy rządzili. No i oczywiście dokończyć modernizację armii i wprowadzić ochronę granic i infrastruktury krytycznej, na przykład wprowadzając systemy antydronowe, których nie mamy.
Wicemarszałek Sejmu. Wicemarszałek Sejmu. Krzysztof Bosak
To są konkrety.
był gościem Radia Tok FM. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktor. Pozdrawiam słuchaczy. Życzę dużo cierpliwości do obserwowania tej naszej polityki, bo wygląda to wszystko marniutko, jak państwo widzicie.